Nie pytaj, skąd się tu wziąłem, sam ledwo to pojmuję. Coś mnie wepchnęło w tę przestrzeń, jakby znało moje imię. E, czuję, jakby ktoś obserwował mnie od dawna, jakby wyczekiwał chwilę, aż w końcu pękną moje myśli. Nie chcę już milczeć, dziś wszystko wychodzi na jaw. Jeśli mam przewrócić ten świat do góry nogami, to zrobię to tak, jak naprawdę potrafię. Miło cię widzieć. Powiesz mi, gdzie właściwie się znalazłem. Sam tego do końca nie rozumiem. Nie wiem, jak tu w ogóle trafiłem, ale powoli coś zaczyna mi się świtać. Nigdy nie pasowałem do roli świętoszka. To jak wyglądam teraz, to sto procent ja, nie, bo cóż, nie robi już na mnie wrażenia, a czas na prawdziwy lot dopiero się zaczyna. Lepiej ustąp mi drogę, póki możesz, bo jeśli kogoś boli, ja czuję to razem z nim. A nawet gdy trochę mnie to bawi. Czy to oznacza, że jestem dziwny? Może ci się wydaje, że się odmieniłem, ale ja nie widzę w tym nic złego. Teraz mogę rozniecić ogień w każdej chwili, gdy tylko zechcę. Czekaj, czy ja cię skądś kojarzę? Czy to możliwe, że byliśmy kiedyś blisko? Może jesteś tym kimś, kogo straciłem zbyt wcześnie, a teraz zjawiasz się w idealnym momencie. Kiedyś czuliśmy się jak w raju, dziś tkwisz tu ze mną pośród ciemności. Więc mam jedno proste pytanie, czy w twoich żyłach wciąż płynie choć trochę krwi?